Pozdrawiamy panów. Kochani, jeździcie na rowerach, będziecie zdrowi. Pozdrawiamy pana z kosą, który wykasza pięknie trawę. Pozdrawiamy pana z kosą. Pozdrawiamy pana i zapraszamy na rower, bo rower to jest to. Ma pan rower, brawo, brawo!
Lewa.
Która?
Moja!
O, jakie piękne orły. Pozdrawiamy orły i lwy i sokoły.
Arek, słońce świeci!
No i git. Może moja chrypka się straci.
Bardzo dobrze, wypijesz dwa, <clears throat> wypijesz szampana.
Wypiję kawę, wypiję kawę, popiję herbatę i, i do domu.
Nie, wypijesz szampana, przeczytasz dyplom, któryśmy otrzymali, drogą uznania i będziesz zdrowy.
O, właśnie.
Wszystko.
Proszę Państwa, zwróćcie uwagę y, na te wspaniałe y, farmy, farmy y, wiatrowo-galwaniczne.
Strusi?
To jest, to jest niesamowite z solarami.
No.
Tak.
To jest niesamowity postęp i to jest niesamowite, że ta ekologia jest na każdym kroku, że wchodzimy w dwudziesty pierwszy wiek.
Naprawdę to jest super.
Pozdrawiamy panią, która idzie właśnie, proszę Państwa. Super, pozdrawiamy. Pani jest szczęśliwa, widać, że życie kocha tak jak my.
Dobre.
Ale fajne wiatraczki zrobili. Fajne, fajne. No nie, ja myślałam, że to słoneczne, to wiatrowe.
Mówię, że jedziemy na He.
Takie słoneczne.